Witam wszystkim serdecznie. Ja jestem Dawid. Mój kanał YouTube to Dawidadb. Chciałem podziękować za łapki w górę, komentarze i subskrypcję. Wielka brawa, subskrypcję. Ostatnio rzucałem różne filmowe i litery i gry. Ta litery też. Było bardzo ciekawie. W tym odcinku oglądamy filmowe i gry ta litery. Zapraszamy do oglądania. Dobra, moje drodzy, ja już grałem to, ale nie nagrywałem na YouTube. Jestem bardzo w szoku. Już jest film. Wow. Ale to też muszę nagrywać, bo ja rozumiem, o co chodzi. Także pod tytułem będzie The Exit 8. Ja już grałem, moje drodzy. Wszystkie zaliczone osieczka 100%. Także trzeba dobrze myśleć, jak wykonywaniu zadanie. Trochę to jest horror, ale nie strasznego. Polecam grać.
Okej. To co? Oglądamy filmowe coś niesamowitego. Pyk. Od początku. Pyk. U Tafi nie masz daleka jakoś leską. Nie wiem, co rozumiesz tego, tej podobne gra.
異変を見逃さないこと。
Tyle ludzie nie rozumie, o to chodzi. Ja też na początku nie rozumiem.
異変を見つけたらすぐに引き返すこと。
To jest zero osób. Chyba zaliczone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
異変が見つから なかったら引き返さないこと。
Wygląda bardzo fajne, ale bardzo niebezpieczna gra chyba. To patrz, znowu to samo idzie. Takie same opcje.
8番出口から外に出ること。
Pas zdziwiony, a to stoi przodu. 2005. Ja się krysie. Ale to jest dziś. Znalazłem fajnego film. Ludzie w szoku. Wow, coś niesamowitego. To się oglądamy. Ma tylko film 30 sekund. Dlatego dwa razy nagrywam. Czasem to jest straszne. Będzie oglądamy The Exit 8. To jest bardzo fajny śmiech. Chłopiec nie rozumie, o co chodzi. Pytała Lucia o psy, a to stoi. Uśmiech.
8番出口から外に出ること。
<laughs> Trzeba uciekać.
地獄。
ここから出たい。
待ってる。
O kur... Naprawdę będzie super filmowe. No to zobaczymy, jak wygląda. No. Także będzie super film, ale czekamy, nie jestem pewny, że to będzie lepszy film, że nie będzie lepszy film. Zobaczymy, co będzie lepszy film, to będzie super. Dobrze. To jest bardzo krótki film, ta litery, ale dlatego ja się nagrywać. Także filmowe ta litery były super ciekawie. Bardzo się obejrzał jej w kinie na i sosem salem. Dobra. Grałem, ale będę nagrywał na YouTube. O, usuwam nowe daty i od nowa grać. Będzie super. Dobra, powoli kończę się materiał. Nie zamówi się o łapkę w górę, komentarze i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!